you mm -hmm. Się dzień. Znowu siadasz na motocykl, wciskasz nerwowo zapłon Chcesz zostawić kłopoty, pędzisz znajomą ścieżką Znasz tą drogę na pamięć Powoli, bez pośpiechu, toczysz swoją jamakę Dzieciaki gdzieś na przejściu, machają znów do ciebie Dla nich odcina zapłon, one własne są w niebie Mijasz grupę znajomych, dla wszystkich lewa w górę Myślisz o tym, co będzie, za rok, za dzień, minutę Kilometr jak sekunda, to zasiew jak godzina Zatrzymujesz maszynę, dzwoni twoja rodzina Kochanie wróć do domu, bo syn twój strasznie tęskni Nie mijażą 5 minut i już do domu pędzi. Zbliżasz się do krzyżówki w oddali widzisz syna Jesteś już prawie w domu, krzyżówka się zaczyna Lecz na wcześnym czerwonym wymusił gówniarz z Bejcy. Poległeś w trudnej walce Do krwi zaciskam pięści ręce do góry, krzycząc do ciebie, Boże Zabierz wszystkich do siebie, co giną na motorze Niech niebieskich autostrad, nie braknie tam u góry Kochamy naszą pasję, choć ciągle giną tłumy Jesteśmy nieśmiertelni i tak już pozostanie Nie jeden oddał serce, które w kimś bije dalej Wracając z każdej trasy Patrzę wysoko w niebo I nie mogę zrozumieć, że dochodzi do tego Ja głównie lat zaledwie Posiadam tylko naście a straciłem już wielu i codziennie nim zachnę, zmawiam za was zdrowaczkę, Jak mówi mój dekalog, niech nie ja lekką będzie, powtarzam to co rano Ten track jest jak modlitwa, która zabrzmi w głośnikach Puszczenie naszych braci na wszystkich motocyklach Jeżeli tam jesteście popatrzcie na mnie z góry To dla was są te kłęby i smurt palonej gumy bum, bum, bum. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова